Aaa, kurwa! Dzień dobry. Życzę, będę grał, nie? <laughs> O, nie masz potionów, malej. Nie masz potionów, kurwa! A, kurwa, jeszcze go drzwi przytrzasnęły. <laughs> Mamy go, kurwa. Łakie to, kurwa, patrz jak go ujebało z zawiasu. Pierdolony się o klamkę zajebał. A, kurwa, jeszcze piątkę. <laughs> Jak go ujebały. Oh, sometimes I got the feeling, yeah. Czy one go będą biły? Spoko. <laughs> Ja pierdolę, jaki bogaty dżentelmen. Nawet bochy miał. <laughs> Nie no, nie mam pytań. Nie no, chodź tu, ruluj na niego. Ruluj na wejście. On się po prostu wyjebie. To kondon zwykły jest. Już leży. A, pajo majo, kurwa! Pajo jajo! <laughs> No jak? Absolutnie, że tak. To jest bardzo ważne, żeby się dobrze najebać gównem, bo wtedy można sobie pierdolnąć takiego sto pięćdziesiątego levelka na przykład. <laughs> Bananowy książę siedzi ujebany, dostał kurwa w pierdol się nie złapie liany. No. Okej, tak cieszyć się kurwa małymi rzeczami, bo na duże rzeczy twoja psychika już ci nie pozwala. <clears throat> No i tak bym chciał, tak, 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 tak bym chciał, nie? Szmato, pfu, no, a kurwa mów do mnie, tato, patrz jak ja jestem zajebisty, no powiedz, że nie. Bet, no hands, no hands. Chodź, chodź amigo, chodź, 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 you know what to do, you know what to do amigo. You know what to do, you know, no, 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 okej, kurwa, no, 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 no. Okej, amigo, muchos pierdolos. Easy. <laughs> Pierwszy raz w swoim życiu. Yy, straż pożarna, sygnał. Ale które? To? Przecież się kurwa uduszę na takich długich. Na to? Cześć. <coughs> Nie no, płuca mi rozpierdoli. Czekaj, na wydechu, na wydechu. <laughs> Nie, nie widzę tego. Dobra, tu jest coś, tu jest krewka świeża. Dobra, może być, o. Już kurwa dla momentu, nie? Dla momentu. O, o kurwa, kask! Znalazłem kask! Patrz. Lubię, lubię, masz to fest, kurwa. Patrz, jebany. Hełm miał, lożki miał. Lubię, ale zajebiste bogactwo, skurwysyny. Patrz, i to jest to. Ja takich paladynów to uszanowywuję.
Zajebiście, że masz haula. Ja kurwa mam jebla. <laughs> Kurwa! Śmieciu! Ja pierdolę do samego końca, kurwa! Łokieć na brzuch, kurwa, ty posocnico jebana! No, nie wiesz, kurwa, ja się nie boję. Ludzie mówią, nie patrz na mnie, yy, ten i tak. No dziwnie jest, dziwnie. Ja ogólnie najbardziej w tej całej T V to lubię yy, sytuację, że Ło, gromnica w dupie! Uuu! <laughs> Smacisko, kurwa, na piździsko. Se kupię pięćset. Hitradę. Czej, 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 czej. O chuj, zjebałem. Oj nie, niestety zjebałem, widzowie. Koniec gry jest, koniec gry. A nie, jednak nie. <laughs> Jakie to zjebistoklesy są, naprawdę! Co za psiaki, do budy, kurwa, do budy! No takie, takie dobre, no, dobre gówno! Gromnica w dupie, uuu! Ta, no a jak? A powiedz, że nie. <laughs>